No to jeżeli podpiszemy, no to te oświadczenia są skuteczne. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na naszym kolejnym live'ie z serii To będzie ciepły dom. Dzisiaj troszkę z innej perspektywy, dlatego że przygotowaliśmy wniosek w GWD, to znaczy mam tutaj ankietę, którą wypełniamy z naszymi klientami. Na szczęście to nie są dane żadnego z naszych klientów, to są dane takie pokazowe. Natomiast chciałbym dzisiaj przejść do takiej rzeczy, bo rozmawialiśmy już kilkukrotnie o tym, jakie błędy można popełnić przy składaniu wniosków, dlaczego składanie wniosków w programie Czyste Powietrze może się wiązać z jakimś ryzykiem. Więc dzisiaj będziemy właśnie mówić o tym, jak korzystać z generatora wniosków o dofinansowanie i jakie dane wypełnić i co w ogóle te dane znaczą, żebyśmy po prostu mieli jasność, dlaczego pewne rzeczy są zaznaczone, a pewne nie. Dlatego przejdziemy teraz do generatora wniosków o dofinansowanie. Generator wniosków o dofinansowanie znajdziemy pod adresem gwd.nfosigw, czyli Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, .gov.pl. Jeżeli znajdziemy się w tym panelu, to klikamy po prostu nowy wniosek o dofinansowanie. Jak nam się załaduje karta i będziemy mieć możliwość utworzenia tego wniosku o dofinansowanie, no to wtedy możemy skorzystać z różnych programów. Dzisiaj mówimy o programie Czyste Powietrze, więc składać wniosek będziemy w programie Czyste Powietrze. To jest ta sama pula środków co ciepłe mieszkanie, dlatego to jest jeden przycisk, więc klikamy po prostu wnioski składane w programie Czyste. Tutaj wybieramy sobie nabór. Nabory się różnią datami ze względu na zmiany w programie Czyste Powietrze, to znaczy od 2020 roku sam program Czyste, od 2022 roku sam program Czyste Powietrze był zmieniany wielokrotnie, więc korzystamy po prostu z tego najbardziej świeżego naboru, z tego najnowszego, czyli te zmiany, które były wprowadzone 14 czerwca 2024. Już niedługo najprawdopodobniej w tym systemie pojawi się drugi nabór, kiedy ogłoszą nowe zmiany w programie Czyste Powietrze. W części konkurs mamy do wyboru dwie opcje. Wniosek o dofinansowanie to jest ten wniosek pierwszy, który składamy, żeby uzyskać dofinansowanie z programu Czyste Powietrze. Natomiast wniosek o płatność to jest ta część, gdzie rozliczamy te wszystkie prace budowlane zgodnie z audytem energetycznym. Jeżeli wybierzemy wniosek o dofinansowanie, no to trzeba też wybrać województwo, w którym jest dom. Tak jak mówiłem, mam tutaj ankietę, która ma te dane, będziemy tam wprowadzać, więc tutaj w W tej ankiecie akurat wybieramy województwo kujawsko-pomorskie. Składamy wniosek w Toruniu, więc kujawsko-pomorskie zapisujemy i przechodzimy do edycji dokumentu. Teraz widzimy to pole, gdzie rzeczywiście wypełniamy wniosek. Tutaj widzimy różne zakładki, które po kolei będziemy wypełniać. Jak już wypełnimy taki wniosek albo w trakcie wypełniania wniosku możemy skorzystać tutaj z tej pomocy po prawej stronie, gdzie każde pole jest dokładnie opisane, więc jeżeli mamy jakiś problem, możemy to przeczytać, natomiast ja będę się starał wszystko to omówić. Te pola szare, które widzimy tutaj, to są pola, które są wypełniane automatycznie przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. W tym wypadku wybieramy złożenie wniosku. Jeżeli mamy wniosek, który trzeba uzupełnić, albo który trzeba poprawić, albo wniosek, który po prostu wymaga jakichś poprawek, to wtedy wybieramy tamten wniosek z GWD, który mamy złożony. Klikamy przycisk tutaj u góry utwórz aktualizację i wtedy jest z automatu zaznaczona korekta wniosku. Kolejne pola, które możemy zaznaczyć, to są wnioski składane do WFOŚ za pośrednictwem gminy. To są głównie wnioski w programie Czyste Powietrze. Natomiast tutaj można też zaznaczyć, że ten wniosek był wypełniony przy wsparciu przedstawiciela organizacji pozarządowej. Więc tak, przechodzimy do informacji, które będziemy wypełniać w ramach wniosku. Więc tak, wniosek może być składany albo osobiście przez wnioskodawcę, czyli generujemy wniosek i składamy go samodzielnie, albo przez pełnomocnika wnioskodawcy. I tutaj, jeżeli nasz pełnomocnik składa nasz wniosek, to wymagane jest notarialnie poświadczone pełnomocnictwo od wnioskodawcy, żeby ktoś inny mógł złożyć w jego imieniu ten wniosek. Natomiast jeżeli wnioskodawca osobiście składa taki wniosek o dofinansowanie, no to wtedy zaznaczamy po prostu, że będziemy go składać osobiście. Zaczynamy od wypełniania danych osobowych. Wpisujemy nazwisko, imię, numer PESEL. Ja to akurat przepisuję sobie właśnie z tej ankiety, dlatego że przeprowadzamy właśnie z klientami takie ankiety, które są dostosowane głównie pod wypełnianie tego wniosku.
Przepraszam. Jeżeli coś tu się pojawi, co się pojawić nie powinno, to proszę się nie przejmować, dlatego że to jest tylko prezentacja tego możliwości systemu GWD. Telefon kontaktowy, wpiszemy tutaj jakieś cyfry, żeby nie było problemu. E-mail wnioskodawcy, to jest ten e-mail, na który będziemy dostawać wszystkie powiadomienia odnośnie uzupełnień we wnioskach. To jest ten e-mail, na który będziemy dostawać informacje o tym, że na przykład jest możliwa do podpisania już ta umowa z Wojewódzkim Funduszem o Dofinansowanie. Także warto korzystać z tego maila. Tam później w załączniku na końcu tego wniosku jest jeszcze oświadczenie o wyrażeniu zgody na doręczenia elektroniczne. No i te doręczenia elektroniczne będą doręczane na tego maila i właśnie z tego maila będzie można się komunikować później z Funduszem Ochrony Środowiska. Tutaj zakładamy, że ta osoba, dla której wypełniamy wniosek, pozostaje w związku małżeńskim, żeby pokazać, na jakie rzeczy trzeba zwrócić uwagę, jeżeli właśnie pozostajemy w tym związku małżeńskim. Tutaj wpisuję teraz PESEL. I teraz tak, bardzo ważnym elementem jest to wspólność majątkowa, czyli czy pozostajemy we wspólności majątkowej, czy mamy rozdzielność majątkową z małżonkiem. Jeżeli mamy tę wspólność majątkową, to na pewno będzie konieczne oświadczenie współmałżonka o zgodzie na zaciągnięcie zobowiązań w programie Czyste Powietrze. Później pokażę, jak wzór tego dokumentu wygląda. Kolejny status wnioskodawcy. Wnioskodawca może być albo właścicielem, albo współwłaścicielem. Jeżeli zaznaczymy, że jest samodzielnym właścicielem i to się zgadza z danymi w księdze wieczystej, to wtedy nie ma konieczności wypełniania tego dokumentu, oświadczenia wszystkich współwłaścicieli o zgodzie na przeprowadzenie tych prac budowlanych. Teraz tak, tu jest taka część, w której się deklaruje, czy się uzyskało już wcześniej prefinansowanie, czy nie. Chodzi o to po prostu, że jeżeli już kwalifikujemy się na prefinansowanie i już skorzystaliśmy z tego dofinansowania 100%, to jeżeli chcielibyśmy skorzystać z niego na kolejny budynek, no to wtedy możemy skorzystać już tylko z dofinansowania. Nie możemy wykorzystać prefinansowania, czyli tej zaliczki z WFOŚ na Możemy wykorzystać, nie możemy wykorzystać tej zaliczki z WFOŚ na kolejny projekt, który jakby jest naszym domem. Dlatego tutaj zaznaczamy, że nie zostało uzyskane dofinansowanie. No i tutaj teraz jest kwestia tego, w jakim trybie składamy ten wniosek. Jeżeli zaznaczymy, że jesteśmy uprawnieni do podstawowego poziomu dofinansowania, no to to jest ten format, w którym składamy wniosek i wykładamy pieniądze z góry i później otrzymujemy te pieniądze z powrotem. Natomiast jeżeli jesteśmy wnioskodawcą uprawnionym do korzystania z podwyższonego albo najwyższego poziomu dofinansowania, to wtedy mamy opcję wnioskować o dotację z prefinansowania. Teraz przechodzimy do adresu zamieszkania. Tutaj zakładamy, że adres zamieszkania będzie taki sam jak budynek, gdzie składamy wniosek. W powiat wybieramy, tak jak widać, tutaj te dane są automatycznie aktualizowane, więc ciężko jest tutaj popełnić błąd. W tych mniejszych miejscowościach czasem nie ma na przykład nazw ulic zaciągniętych, dlatego jeżeli nie ma nazwy ulicy, no to po prostu zaznaczamy to i nie wybieramy ulicy z listy, tylko wpisujemy ją ręcznie. Zakładamy, że to będzie 15. Dobra, poczta od razu się wczytała, tak samo jak kod pocztowy na podstawie tych danych, które wprowadziliśmy. Adres korespondencyjny zostawiamy, że jest taki sam jak adres zamieszkania i idziemy dalej. Dobra, zaznaczamy, że adres jest taki sam jak adres zamieszkania. Wybieramy, że jest to budynek mieszkalny jednorodzinny. Jest jeszcze opcja, że to jest wydzielony lokal mieszkalny w budynku mieszkalnym jednorodzinnym. Wpisujemy tutaj numer księgi wieczystej. Te numery ksiąg wieczystych mają taki format. Czasem one mają numer tylko tych pięciu ostatnich cyfr, no i musimy dojść do tej cyfry kontrolnej i do sądu, który jakby wystawił ten numer księgi wieczystej. Wpisujemy numer działki, zaznaczamy, czy dotacja w programie Czyste Powietrze została już uzyskana, czy jeszcze nie. Jeżeli nie została uzyskana, no to wtedy możemy wziąć pełny zakres prac. Jeżeli już dostaliśmy dotację w programie Czyste Powietrze na jakiś inny zakres prac, no to wtedy nie możemy tego zakresu prac jeszcze raz sfinansować ze środków z WFOŚ-u, ale jeżeli mamy zamknięty tamten projekt, zamknięte dofinansowanie, no to wtedy możemy działać dalej, czyli możemy wziąć dofinansowanie na inny zakres prac.
Wybieramy rok wystąpienia o zgłoszenia budowy. One są tak mniej więcej co 10 lat, więc tutaj nie trzeba być jakoś wybitnie dokładnym. Wpisujemy powierzchnię budynku. Zaznaczamy, że przedsięwzięcie nie zostało rozpoczęte. Jeżeli zaznaczamy, że przedsięwzięcie zostało rozpoczęte, no to wtedy mamy możliwość wykorzystania faktur za prace budowlane, które były do 6 miesięcy wcześniej wystawione. Jeżeli zaznaczymy, że zostało w ramach przedsięwzięcia zlikwidowane dotychczasowe źródło ciepła na paliwo stałe, to musimy zaznaczyć, ile takich źródeł ciepła jest. No i musimy oświadczyć, że nie ma żadnych innych źródeł ciepła, które by mogły spełniać wymagania piątej klasy wydajności energetycznej. Dlatego, że te źródła ciepła poniżej piątej klasy wydajności energetycznej wszystkie podlegają wymianie. Teraz pytanie, jak to sprawdzić? Sprawdzenie tego jest bardzo proste, dlatego że w Polsce od 2018-2019 roku wszedł całkowity zakaz sprzedaży źródeł ciepła, które nie spełniają norm efektywności energetycznej piątej klasy. To znaczy, że jeżeli kupiliśmy nowy piec węglowy po 2018 roku, to on już musi spełniać te wymagania. Nie ma takiej możliwości, żeby tego nie zrobił, dlatego że nielegalna jest sprzedaż nowych źródeł ciepła, które nie spełniają norm emisji piątej klasy. Natomiast jeżeli mamy piec węglowy, który był kupiony przed 2016 rokiem, no to tutaj już nie ma opcji, żeby spełniał te wymagania. Więc jeżeli ogrzewamy dom węglem albo drewnem, piecem, który jest starszy niż 6 lat, to raczej nie ma możliwości, żeby spełniał te wymagania efektywności energetycznej, natomiast można to sprawdzić na tablicy znamionowej tego kotła. Mamy tutaj taką rozwijaną listę rzeczy, na które można wziąć dofinansowanie i które są kosztem kwalifikowanym w programie. Tutaj wybierzemy kocioł na pelet drzewny o podwyższonym standardzie wydajności energetycznej. No i teraz mamy rodzaje przedsięwzięcia, więc tak. Czy obejmuje montaż nieefektywnego źródła ciepła oraz zakup? Tak. No i teraz można dodatkowo zamontować na przykład rekuperację, można dodatkowo dołączyć do tego koszty przegród, ocieplenia przegród budowlanych, okien, drzwi zewnętrznych i tak dalej, dokumentację projektową, czyli jakieś ekspertyzy, analizy i tak dalej. Możemy do tego dorzucić fotowoltaikę oraz audyt energetyczny. I teraz To jest kwestia tej kompleksowej termomodernizacji, czyli jeżeli na przykład mamy dobrze ocieplony dom, czyli mamy nowe okna, mamy strop i mamy ocieplone ściany, to raczej ciężko będzie uzyskać wskaźnik tej kompleksowej termomodernizacji w domu, który remontujemy. Natomiast większość tych domów, które były zbudowane kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu, one raczej się kwalifikują, bo czasem wystarczy na przykład wymienić wszystkie okna i już spełniamy te założenia kompleksowej termomodernizacji. Idziemy dalej. Tutaj w tej części, jak mamy informację o przedsięwzięciu do prefinansowania, możemy zawrzeć jedną, dwie albo trzy umowy na realizację danego zakresu przedsięwzięcia. Tutaj wybieramy jedną umowę, idziemy dalej. Trzeba wpisać dane umowy z wykonawcą. Gdzie ja mam dane umowy z wykonawcą? Tutaj. Wpisujemy numer umowy, wpisujemy numer rachunku, nazwę wykonawcy i NIP. I teraz tak, musimy wypełnić kategorię kosztów kwalifikowanych, czyli właśnie ten zakres pracy, który będziemy robić. Więc wybieramy, tak jak wcześniej mówiłem, kocioł na pelet drzewny. Kocioł na pelet drzewny można uzyskać dofinansowanie 20 400 zł, no i wtedy kwota brutto to jest 22 032 zł. Jeżeli dodamy do tego instalację centralnego ogrzewania oraz ciepłej wody użytkowej, to tutaj kwota jest taka sama, czyli możemy uzyskać dokładnie taką samą kwotę na przykład na wymianę grzejników, na bufor do kotła zgazowującego drewno i tak dalej, i tak dalej. Instalacja fotowoltaiczna. Na instalację fotowoltaiczną mamy do wykorzystania 15 tysięcy złotych, co daje nam kwotę brutto w wysokości 16 200 złotych. Idziemy dalej. Na stolarkę okienną. Tutaj w tym wypadku wyceniliśmy, że ta stolarka okienna to jest koszt około 40 tysięcy złotych, co daje nam 43 200 brutto. Dodatkowo chcielibyśmy ocieplić strop, więc ocieplenie przegród budowlanych to jest kolejna kategoria kosztów i tutaj Wycena była na 24 400 zł, czyli 26 352 zł z podatkiem 8%. No i dorzucamy do tego jeszcze audyt energetyczny. Audyt energetyczny to jest koszt 1200 zł, ale jako że to jest usługa, to jest obarczony podatkiem 23% VAT. No i teraz tutaj z tych wszystkich kosztów kwalifikowanych tu mamy 121 400 zł, które możemy wykorzystać, z czego kosztem kwalifikowanym jest 115 tysięcy. No i tutaj z tych 115 tysięcy możemy zawnioskować o połowę, czyli 57 500. Trzeba jeszcze wpisać tylko datę rozpoczęcia prac przez wykonawcę. Tutaj wybierzemy 17 lutego. No i oświadczamy, że realizacja przedmiotu umowy nie została jeszcze zakończona. Dobrze, idąc dalej, mamy dochód wnioskodawcy. Jeżeli wybierzemy, że jest to wieloosobowe gospodarstwo domowe, musimy z zaświadczenia o dochodach przepisać wartość, wysokość tego dochodu. Można ewentualnie uzyskać zaświadczenie o pobieraniu zasiłku pielęgnacyjnego albo zasiłku specjalnego. No i tutaj, jeżeli zaznaczymy tę opcję, no to musimy tylko dostarczyć to zaświadczenie o tym zasiłku. Oświadczamy, że nie prowadzimy działalności gospodarczej. No i tak, finansowanie przedsięwzięcia. Tutaj mamy wszystko mamy podsumowane, żeby sprawdzić, czy te kwoty zaliczek i ta kwota dotacji rzeczywiście się zgadza. Jeżeli przy kotle peletowym nam wychodzi 116 200 zł, to znaczy, że wszystko wypełniliśmy poprawnie. Dobrze, idziemy dalej. Tu są oświadczenia, oświadczenia odpowiedzialności karnej, o niepodleganiu wykluczenia. Tu warto się z tym zapoznać i wszystko przeczytać, co to są za oświadczenia i z jakich rzeczy nie możemy skorzystać, jeżeli chcemy wziąć udział w tym programie Czyste Powietrze. Więc pod tymi wszystkimi oświadczeniami się podpisujemy, dlatego warto się zainteresować, co podpisujemy. No i teraz tak, jeżeli zaznaczyliśmy, że mamy zaświadczenie o dochodach, no to trzeba wpisać numer tego zaświadczenia o dochodach. Ja ten numer zaświadczenia o dochodach mam w tym miejscu.
I datę wydania zaświadczenia. Dlaczego data wydania zaświadczenia jest ważna? Data wydania zaświadczenia jest bardzo ważna, dlatego że ona jest ważna tylko przez 3 miesiące. To znaczy, jeżeli weźmiemy zaświadczenie o dochodach, to mamy 3 miesiące na to, żeby złożyć wniosek, bo później, jeżeli złożymy wniosek z datą późniejszą niż te 3 miesiące, no to wtedy to zaświadczenie o dochodach już się nie kwalifikuje w programie Czyste Powietrze. No i tutaj mamy wymagane załączniki. Wymaganym załącznikiem jest zaświadczenie o dochodach. Jako że zaznaczyliśmy, że beneficjent pozostaje w związku małżeńskim, to musimy zawrzeć oświadczenie współmałżonka o wyrażeniu zgody na zaciągnięcie zobowiązań. Pełnomocnictwo. Jeżeli daliśmy komuś pełnomocnictwo do zawierania umów i występowania w naszej sprawie, no to zaznaczamy, że jest i załączamy. No i możemy złożyć oświadczenie stanowiące zgodę na doręczenie elektroniczne, to znaczy tylko tyle, że jeżeli dostaniemy maila, że mamy jakieś poprawki, no to to jest skutecznie doręczone. No i musimy dołączyć kopię umowy z wykonawcą. Tu są warunki dotacji z prefinansowaniem. To jest też dosyć istotne. Te warunki dotacji z prefinansowaniem są zawsze takie same i warto się zapoznać z tym wszystkim, jakie tam, z jakim ryzykiem się to wiąże i tak dalej. Jeżeli klikniemy to, jeżeli podpiszemy, no to te oświadczenia są skuteczne. Jak dalej? No to tak, jeżeli tutaj możemy ściągnąć już od razu gotowe oświadczenie współwłaściciela albo współmałżonka. Jeżeli pobierzemy ten plik PDF, to on wygląda tak. No i tutaj już mamy ten, musimy wpisać adres, musimy wpisać imię, nazwisko, adres zamieszkania każdego ze współwłaścicieli. To jest ważne, że to jest jeden dokument i dla współwłaścicieli, i dla współmałżonka, natomiast dopiero na piątej stronie jest oświadczenie. No i tak jak tu wcześniej wpisujemy imię, nazwisko, PESEL, adres zamieszkania współmałżonka i tutaj wpisujemy nazwisko tego współmałżonka, czyli w tym wypadku beneficjenta. Wracając do wniosku, jeżeli nie mamy tego w formie elektronicznej, na przykład zeskanowany, no to klikamy, że jest załączony w formie papierowej, podobnie jak zaświadczenie o dochodach. To zaświadczenie o zgodzie na doręczenia elektroniczne wygląda w taki sposób. Tu jest tylko imię, nazwisko, adres, no i trzeba podpisać, że zgadzamy się na to, żeby WFOŚ dostarczał nam informacje drogą elektroniczną. Dobra, jeżeli mamy przygotowany wniosek, jeżeli mamy już wszystko zrobione, no to klikamy zapisz i sprawdź, sprawdzamy, czy nie ma żadnych błędów. Wniosek nie zawiera błędów. Możemy zatwierdzić wniosek, wtedy już nie można tej operacji cofnąć. Znaczy można jeszcze zatwierdzenie wniosku można cofnąć, natomiast jeżeli przygotujemy dokument do podpisu, no to wtedy już nie ma takiej możliwości, dlatego że jak teraz kliknę drukuj, to pobiorę ten wniosek. Ten wniosek wygląda wtedy w taki sposób. On ma tutaj taki znak wodny, wydruk roboczy. Żaden wniosek z nadrukiem wydruk roboczy nie będzie rozpatrzony przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, więc trzeba kliknąć przygotuj do podpisu i wtedy już nie ma możliwości edytowania wniosku. Jeżeli przygotujemy wniosek do podpisu, po kliknięciu przygotuj do podpisu, dostajemy wtedy dokument już bez znaku wodnego, możemy go wydrukować, wypełnić, wysłać do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i czekać, aż nasze podanie zostanie rozpatrzone. Także tak wygląda proces składania wniosków w programie Czyste Powietrze w generatorze wniosków o dofinansowanie. Mam nadzieję, że to było pouczające, możliwe nawet, że dla niektórych interesujące. Zapraszam serdecznie na kolejne live'y z serii To będzie ciepły dom. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam i do usłyszenia.